I zawołał Pan do Mojżesza i z namiotu spotkania rzekł mu Przemów do Izraelitów i powiedz im gdy jakiś człowiek spośród was będzie chciał złożyć Panu dar ofiarny niech weźmie zwierzę spośród bydła lub trzody jeśli ma to być ofiara całopalna niech weźmie z bydła samca bez skazy Przyprowadzi go przed wejście do namiotu spotkania, aby jego dar spodobał się Panu. Potem położy rękę na głowie zwierzęcia przeznaczonego na ofiarę całopalną, aby była ona przyjęta jako zadośćuczynienie za niego. Następnie zabije młodego cielca przed Panem, a kapłani, synowie Aarona przyniosą jego krew i skropią nią wokoło ołtarz, który stoi przed wejściem do namiotu spotkania. Potem ściągnie skórę ze zwierzęcia złożonego na ofiarę całopalną i porąbie je na części. Wtedy kapłani, synowie Aarona, rozpalą ogień na ołtarzu i położą na nim drwa. Następnie ułożą porąbane części wraz z głową i tłuszczem na płonących drwach na ołtarzu. Składający ofiarę, obmyje wodą wnętrzności i nogi zwierzęcia, a kapłan spali wszystko na ołtarzu. To jest ofiara całopalna, spalana na miłą woń dla Pana. Gdy natomiast będzie chciał złożyć ofiarę całopalną z trzody, to weźmie samca bez skazy spośród owiec lub kóz. Zabije go przed Panem po północnej stronie ołtarza. A kapłani, synowie Aarona, jego krwią pokropią wokoło ołtarz. Potem porąbie go na części, a kapłan umieści je razem z głową i tłuszczem na płonących drwach na ołtarzu. Wnętrzności i nogi obmyje wodą, a kapłan weźmie to wszystko i spali na ołtarzu. To jest ofiara całopalna, spalana na miłą woń dla Pana. Gdy będzie chciał złożyć Panu ofiarę całopalną z ptaka, to powinien przynieść gorlicę lub młodego gołębia. Wtedy kapłan zaniesie ptaka do ołtarza, ukręci mu głowę i spali na ołtarzu, a jego krew wyciśnie na ścianę ołtarza. Potem usunie wolę wraz z zawartością, i wyrzuci je na popielisko znajdujące się po wschodniej stronie ołtarza. Następnie na naderwie jego skrzydła, lecz ich nie oderwie, i spali go na płonących drwach na ołtarzu. To jest ofiara całopalna, spalana na miłą woń dla pana.